Ellanse to niezwykły produkt łączący w sobie cechy wypełniacza i stymulatora. Stosujemy go przede wszystkim, aby przywrócić utraconą objętość w obrębie policzków, skroni, modelowania żuchwy i brody. Pierwsze efekty zabiegu widać tuż po podaniu, jednak na ostateczne musimy odczekać około 12 tygodni, gdyż w tym czasie wytwarzany jest w miejscu podania preparatu nowy kolagen. Za co lubię Ellanse? Za wysoki profil bezpieczeństwa, przewidywalne, nieprzerysowane efekty i długotrwałość, gdyż efekt Ellanse utrzymuje się do 24 miesięcy.